Szukam tutaj mojej siostry, tak w ogóle. Coś jej tutaj nie ma. Tu malo. Zakładam się, że ktoś tutaj jest jakiś dżungiel.
Kurwa, co oni robią? A nagrywamy.
Ja stąd nie wychodzę. Ja stąd nie wychodzę. Wy to słyszycie? To chyba dochodzi stąd. No nie. Wiem, że nic nie widzicie. Ja też nic nie widzę. Jest tak ciemno. Nie no. Dzwonię na policję. Czekaj, czekaj. Mam tutaj jakąś broń. Dobra. Mam tu broń. Dobra, widać coś przez okno. Co? Co tu się odprawia? Dobra, wychodzę. Mam. Zostaw mnie! Ja nic złego nie zrobiłem! Zrobię wszystko! Zrobię wszystko!
A jeszcze raz?
Zrobię wszystko! Zrobię wszystko! No nie.
Teraz poszłam tam na... Ej, to ci powiem, tylko poszłam na górę.
Dalej nagrywam.
To byłaś na górze, ja byłam na górze, później to byłaś mnie i cię wystraszyłam, bo wyskoczyłam.
To ty tam coś byłaś? A ja myślałem, że to jakiś potwór. Co ty tu odpierdzielasz? Żartuję, tego nie było.
Teraz się strach.
No nie.
Tutaj.
Weź już się w takie gierki nie baw. Dobra?
Ale ja jestem przebrana!
Co ty robisz w ogóle? Ej.
A ty mnie w ogóle zobaczyłeś i się wystraszyłeś znowu mnie.
No wiem. Okej, jeszcze coś zobaczę. Albo nie, lepiej tam nie idę. Dobra, to będzie nasza baza od dzisiaj, dobra? Dobrze. To my tutaj sobie coś porobimy, tak w ogóle.
No chodź na górę.
Stul pysk.
No chodź.
Ja cały czas nagrywam. No Jezus, no przestań ty! Ty chyba... Ona jest nawiedzona.
Bo ja jestem przebrana.
Ej, co tak robicie? Co rozwalacie tu? Do pieca wchodzą, kurwa! No co?
O, jesteśmy! Jezus. Boże. To są potwory. To są potwory! A! Nie zawahaj się tego użyć.